Hej, witajcie, z tej strony Gilathiss, gdzie ze mną PUZONIK i Iwanek.
Dzień dobry!
Siemanko, cześć stary, co tam dzisiaj robisz, powiedz mi?
Dzisiaj na hellcase.com z kodem oczywiście Gilathiss, 10% więcej do dodania i 0,7 dolara na start.
Ja dzisiaj w depresji.
I z formą płatności jak?
Krypto, Visa, Master, PayPal, papa, jeszcze jest wizual tak i jeszcze jest darmowy gratis, ale tylko ten środkowy, bo już tamten mamy wykorzystany.
Jest, tamtego wykorzystaliśmy, tak.
Ja po ostatnim odcinku...
O!
Środkowy palec, środkowy palec, tak.
I MK! Nie no dobra, nieważne.
Nie, kulancik, kulancik.
Hiperbestia?
Jeszcze najbardziej obdarty ze
Nie.
Co dzisiaj...
wszystkich.
Powiedz tak, co dzisiaj przygotowałeś?
Ej, ja w ogóle gram hiperbestią. Właśnie.
Przygotowałem dzisiaj... Najpierw musimy sprzedać skiny, bo nie mam pokazać jak.
50 złotych.
Sprzedajemy to, co ostatnio zdobyliśmy z reversów. Jeśli ktoś nie widział, to...
O.
Nie, nie, nie.
<laughs>
Nie, nie widziałem, nie widziałem.
Nie ma o czym gadać.
Dobra, tak. Ile jeszcze? Jeszcze tego najtańszego. Do 20, żeby można było. I teraz tak.
Uuu.
Idziemy na kontrakt i tu na dole są takie fajne
A
O nie gadaj, nie
skrzynki.
techmentory.
gadaj.
Termentory pyroklazmy.
Nie gadaj. Serio dzisiaj to?
Jeszcze są hellfangi za tysiaka, ale to musisz jechać z budżetem trochę.
Mhm.
<laughs>
Co są hellfangi?
<laughs> Hellfangi, za tysiaka
Hellfangi. I to jest jedyna
Nie, no, nie!
są, no.
skrzynka.
Chcesz hellfangi?
A jak możesz niby odpalić Hellfanga?
Topa.
Nie gadaj.
A.
What the
To jest fun fact, zobacz sobie, to jest jedyna skrzynka na całym Hellcase'ie, gdzie masz Factory New Hole'a.
<laughs>
Serio, zobacz.
No.
Weź sobie hole na samym dole, prawy dolny
Na
A, ho, ho,
róg.
samym dole, na samym dole.
ho. A na samym dole?
Prawy dolny. No.
No, Factory nie
I jest Factory New Hole
31
30 koła.
31 tysięcy.
tysięcy.
Jeśli ktoś nie wie, to wlazłem po prostu w adres strony i po prostu jest open slash i nazwa skrzynki, wystarczy wpisać Hellfang.
Stary.
No.
Stary,
A ja tu nie
Cwane.
szczerze?
otwierałem tego.
30 koła? To nawet golf nie kosztuje, rozumiesz?
No dobra, no to w takim razie zaczynajmy tą imprezę, że tak powiem.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Tego jeszcze nie otwieraliśmy.
Zobaczmy. Smoke Outy chyba.
Czy
O,
Nie, Fairy Tail. A Fairy Tail może być
Fairy Tail to jest najgorszy
słabo.
droższy, może być.
drop tutaj?
Tak.
Nie, nie.
Nie?
To nie jest najgorszy.
Nie?
Co wy gadacie?
Co jest gorszym dropem tu?
On może być droższy, on może być droższy w ogóle.
Ale jest najgorszy.
On może, zobacz.
150, ale co jest najtańsze? Whiteout też jest w miarę tani.
Atomik jest najtańszy.
Atomic? 100...
Nie, 180.
Tak.
Nie, nie!
A, czy jest najtańszy?
150.
No tak, ale to dostajesz najsłabszego.
Nieźle, nieźle Puzonik oszukał.
Ale zobacz, no, jaki jest Factory New statek, ile kosztuje. Że istnieje drogi.
Ale to nie był Factory New StatTrak, halo!
700?
No ale no to skąd mam wiedzieć, jak to leci, zanim się pojawi, to nie wiem.
No nie wiem.
Otwórz oczy, człowieku, otwórz oczy, kurwa.
No. Dobra, topkę wbić i trafić coś.
No dupę ty otwórz.
Twilight Galaxy?
To jest 1000 coś?
Chyba git.
Okej.
Nie, ej, to jest 300 zł, to jest 300 zł.
Chyba więcej nawet.
Ty jesteś debilem.
Nie. 700? A
750, dobra.
700 to jest pewnie najtańszy.
one nie są w innej? A są za tysiaka, no.
No, jest 1000.
Dobra, dobra, to ja się trochę zesrałem.
Są za tysiaka.
Mi się kojarzy, że jest 300.
<laughs> Ale tylko troszkę, spokojnie.
Tak, nie, piernęło mi się, wiesz.
O, Fairy Tail.
Na razie to same pierdy ci lecą.
No właśnie o co chodzi, piernęło mi się.
Mhm, na razie tak. Jezus.
Czekaj, bo on zaraz tutaj tak. Ja to się zaraz będzie ciupapi munianio.
160. Pęk.
Burrito będzie?
Ciupapi, ciupapo.
O, jest Marble.
O!
Smyk? Smyk!
Smyk czy Marble?
Smyk, smyk, smyk.
Smyk to gorzej, gorzej.
Troszkę gorzej.
Tak? Smyk może być drogi, może być tani, no właśnie.
O.
Uuu, dobra.
No ja ogólnie jakoś tak ta skrzynka aż tak mi chyba nie siada, bo tu są mnożniki tylko razy 2,9.
A to jest No ale
Nie, ona...
Marble Fade.
bo tu...
Oj, ale blit brzydkie, widzę, że są
Jeśli będziecie
No.
brzydkie.
chcieli, to zmienimy na Termentory albo te
To
Może ze trzy razy jeszcze
Hellfire'y.
dawaj lasta, dawaj lasta, albo dobra.
otworzyć. Dobra, raz do profitu, raz do profitu zrób.
Dobra, no i jesteśmy w połowie
Dobra.
Powyżej tysiaka.
zgadani.
<laughs> Chyba nie tym razem.
O.
No to Battle Scarred Bullet Train to jest warte 7 zł i jeszcze żul go lizał.
Ja myślę... <laughs> No, ej, ja się obawiam,
Mhm.
No.
że nie będzie profitu nigdy z tego case'a, nie?
Będzie, będzie, no będzie. Hellfanga to ty przecież otworzyłeś nawet na profit.
Sprzedaję.
Otwierałem, ale ja miałem farta do tych case'ów.
I Bullet Train.
O nie, dobra.
Ale może być droższy, może być droższy, bo jest ładniejszy.
Może być droższy? A może nie być droższy.
StatTraku jest drogi. O, nie jest aż taki drogi.
400 zł. Wydawało ci się troszkę.
Mhm.
Chyba FN jest drogi w takim razie.
Fantastyczny. Perfekcyjny.
Wydawało ci się.
Mój ulubiony.
Tak trochę.
A to jest stary, to jest OG skin. To powinien być droższy.
O! O!
O, i będzie
Może?
O, jest, no dwa, ile?
plus, dobra.
2500?
No, nie wiem, nie pamiętam.
To jest gamma, to jest gamma.
1800?
O,
1900.
1900.
Factory New
1900, no.
No.
StatTraku. No dobra, no to do
No jest profit, możesz iść stąd.
Będzie, będzie.
pierwszego profitu. Teraz tak, co mamy tu wstecz?
Dobra.
No i dawaj.
Termentor. To chcecie?
TR Mentor.
To chcecie?
Kto to zrobił tego?
Ktoś tu Dragon Lore trafił.
No, ktoś Dragon Lore trafił.
No.
Divi. I Krycha.
O, Gilathiss, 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 Gilathiss.
I reszta Krycha.
<laughs>
Dobra, daj.
A to ja z nim otwierałem, ja pamiętam.
A skąd masz 20 koła nagle?
Bo nie otwierzyło.
A, bo się... O, dobra, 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 bo tak...
Tak.
A dodało się.
Otwieramy
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj, dawaj!
Termentorki. Blue Steel?
O!
I jest już git, jest już git.
Dobra, już jest git.
Od razu git, no. Będzie plus 700 zł.
Myślisz?
Nie, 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 aż tak to nie.
4,5? 3,5? Nie, prawie 0.
Uuu, nie ma
Zero,
Bo co to było
plusa.
zero.
najgorszym w ogóle dropem?
No, Hypnotic chyba.
No, no, Hypnotic jest tu najgorszy.
O, a ostatnio nie trafiliśmy żadnego.
Aniazu, Aniazu, no.
<clears throat> Nie gadając, nie gadając.
Bez kitu, bez kitu. Nie gadając.
No, no.
Powiedział nie gadając.
O kurwa.
Zajebiście. <laughs>
Drogi, Marble jest drogi.
Ale aż tyle?
Tak? Nie wiem ile sztyleto.
2800?
Myślę, że 2800 będzie. No, no nie,
2400.
2,5.
minimal.
No.
<laughs> Taki
Dobra, co
I...
dla mnie, kurde.
tu B...
O nie, kukry jeszcze był. Ale dobra, dobra, Stein.
Ale Skeleton better i tak.
Skeleton, ale nie, to jest tani, to jest 1000 coś, 1000 coś chyba.
Szkieleton. <laughs> Dwa!
A nie, dwa, bo dwa.
Ale lepiej niż ten Crimson. Crimson jest tańszy.
Ale Crimson może być droższy, jeżeli Factory New. Bo Crimsony
Może
No, a to
Factory New są bardzo, bardzo.
być, ale nie musi. Ajoforus.
O.
Dobra, byleby na prawo, jest git.
Może być w miarę.
<laughs> Byleby nie ten
Nie, no tutaj też może
O
Hypnotic, co nie?
być źle.
nie.
Tutaj też jest źle.
Tak, jest pierd, ale nie jest tak źle jak przy Hypnotiku.
Hypnotic chyba porównywalnie.
No Hypnotic 500 to o!
O,
Oni tutaj
1200?
też źle, też źle.
nie, o, 1000, 1000? To jest 1100 czy 1000? Ja nie pamiętam już.
1300.
1200?
1300?
O,
1000, o!
400!
1500 prawie, ej, o.
Ejo!
Wzrosły w cenie te digle.
Kurde, szok.
No, kurde, fajka, ale fajnie.
Ale na razie tak nic nie dajesz specjalnie, no.
Gamma Doppler czy...
No, już jest plus, już jest plus.
Dobra, Gamma Doppler git. Już jest git, no, to już jest plus.
No musi być, no nie wierzę, jak nie będzie.
Na pewno jest.
No, 3,5,
No.
3600, no.
dobrze myślałem.
7 stówek do przodu jakoś, 7,
Gamma Dopplerki są spoko.
No to Dragon Lore idziemy się rozchodzimy po rozchodniaczku.
8? O, ta, no to dzięki.
Tyle to minimal czy factory tym razem?
I...
Oby Factory.
Zobaczmy i... O,
Factory New
Okej.
StatTrak!
StatTrak, ale...
Nie
Kurde,
StatTrak
najgorzej, nie
szkoda.
z kodeksu.
najgorzej. 300 w plecy nie jest źle. To nie jest na... O, dobra.
No właśnie,
To już gorzej.
M9?
o, no.
O, szkoda. M9 był fajny, bo on może nawet 5 chyba 200
1500 znowu.
5 koła, 5 koła.
kosztować?
No
Ta.
Ta.
trafiliśmy ostatnio chyba jednego net. Ale za tani był, żeby tu wejść.
Ta, bo 5200 kosztował, z tego co pamiętam.
Tak.
M9 tu. O, co jest?
O, 5400 jest,
A taki ładny.
Halo?
5400 było.
Taki ładny, no.
5, nie, 5200
5400, no.
5400 minimal wear.
jest, 5200, to dobrze mówiłem. Jest, field tested, 5200.
Nie, nie kłamałeś, Mateuszku.
Dobrze, zgadza się, zgadza się. Dobrze powiedziałeś, stary. Możemy ci ufać na słowo.
Dzięki, stary.
O, Akihabara, dobrze?
Akihabara? Nie Mila Akihabara teraz stoi, więc to Mati bardziej.
Nie, nie wiadomo.
Tylko,
Ona tak...
Strzelaj!
no, a ona, a bardzo, 1200.
Ona ma duże różnice.
O!
<laughs> A, już jak już widział, już widział.
Ona ma duże różnice.
O, żem trafił.
Dobra, ale żem
O Boże.
Blue steel, blue steel, blue steel, o!
trafił. Ale on jest brzydki, on wygląda, jakby ktoś na niego nakupciał.
1000 coś?
<laughs>
1200? Nie, 900 zł, o.
No naprawdę, popatrz na niego.
Ta, jakby ktoś do niego nakupciał.
No stary, to tak wyglądało, przysięgam.
Obrzydliwy skin.
Nakupciany. O, bayonet.
O, Bayonet, dobra, to 3200, 3600?
No to już jest 3,5.
3,5? Z 3,5 może być.
No 3,5, no 3,5.
3,5. 3,486.
Uuu, 3.
O,
A, w StatTraku.
O, 3.
StatTrak! StatTrak tak psuje, to jest takie gówno na kosach.
Kurde, fajka. No. Shit, shit as shit.
Ikarus?
O!
Ikarus!
Chociaż czy Ikarus jest aż tak drogi?
No i fajnie.
Mhm.
Nie, dwa koła będzie.
On rośnie w cenie, on rośnie w cenie, on może być droższy. No,
O, 3!
Okej.
mówiłem, rośnie w cenie, rośnie w
Okej, okej.
Okej, okej.
cenie, fest.
Niech
Kurde, faja,
On rośnie fest w cenie.
będzie.
On kiedyś był tani dosyć.
O, szkoda, że karambita nie
Uuu.
Oj.
ma. Ej, ale dzisiaj gówno.
Ajajaj. No mów, mów, śmiało.
Nie słuchajcie mnie.
Mów.
Nie słuchajcie ADSK.
Ej, zabrakuje, nie, bo zabrakuje mi słowa.
Aha.
A tyle, tak, one tyle są.
Nadzwyczajnie, o, nadzwyczajnie gówno leci.
No, tak szczerze mówiąc, to prawda.
Nadzwyczajnie.
Nie ma żadnego takiego bangera.
Bardzo.
O, na razie nie ma żadnego bangera.
Patrz, i obkupciany kukri, ja pierdzielę, co ty robisz?
Nie ma nic takiego, że wydajesz 2,5 i nagle pyk, 6 koła i mówisz, dobra, pomnożyłem.
Bez kitu.
No, na razie
Tylko raczej,
<laughs> Tu
takie...
o, wydałem 2800 i 900 zł.
jest dzielenie. Dzielenie tutaj jest, nie mnożenie.
Oni tutaj idzie, ale
Oni Taiji, ale
Oni to StatTrak
obdarty,
brzydkie.
będzie. To będzie 1000 coś, 1000 coś.
Jezus. Jakie
Bo to będzie StatTrak, to będzie
1500?
obdarty.
StatTrak raczej.
1400.
No, StatTrak,
O
1200, uuu,
1200.
Dzięki, Mati, dzięki.
Jezu.
Ale dobrze, no to widzieć było, że Battle-Scarred, to mówię, dobra, chociaż nie StatTrak da.
O, lepszy chociaż.
O, ta już jest ładniejsza, no.
Dobra, tu już ładniejsze. Ale fej to, bo kurde.
Do czterech koła. Do czterech koła najdroższe jest. Faktycznie StatTrak.
No i 1001, 3, 3, 7, what the fuck?
O! Musi palnąć.
Trzeba coś selnąć.
Ej, 1, 3, 3, 7, czy tylko ja to zobaczyłem?
Wybierajcie, które.
Hoteoda, żebyśmy jeszcze się bawili.
Nie no, Hot Rod do Krystianka mi pasuje, Lora bym sprzedał.
A no, ty rzeczywiście, bo tylko chcesz. To jest sorry, że tak powiedziałem.
Dobra.
Lorka, no.
Ale brzydko mówisz, ale ty brzydko mówisz.
Szanuję, Mateuszku. Lecimy jeszcze to.
A ty brzydki.
<laughs> No jestem brzydki.
<laughs>
Jezus.
Jestem brzydki,
Czekaj.
O
o.
O, dobra, brzydki to jest...
Jezus.
Chyba, że byleby nie Battle-Scarred.
To jest dzień nieszczęścia chyba jakiś.
Ostatnio był Battle-Scarred StatTraku.
O, taki...
A nie, jest dwa koła.
Ej, dwa koła, coś.
No, nie najgorzej.
Do przeżycia to jest.
<laughs> Do zjedzenia.
Do...
O Boże.
Chyba back to back.
Znowu, do zjedzenia.
Jak to back to back? No back to back to można takie, nie wiem, jakieś...
Ej, i teraz 1200, wiedziałem.
Takie rzeczy to można back to back trafiać, ale...
No właśnie, może Dragon Lore teraz? O, Lightning? Nie.
Daybreak by był... Break nie jest taki drogi, no.
Chujowy. <laughs>
Ta, 600 zł? 1800.
1800, nie, on jest git, to jest git, on jest git.
1800.
On nie jest taki zły, ale no mówię, nie jest wybitny, nie jest powyżej tych 2800.
No.
O!
No i...
O!
Hydroponika by
Bombo!
First time!
wszystko naprawiła.
Bombo klat, bo...
No.
A nie.
A tu masz...
Bo tu jest ta dobra hydroponika, ta dobra, dobra. Jest, za
Ta,
Ta, jest,
17
tu jest ta
17.
koła.
dobra, dobra, dobra hydroponika.
Nightchick, Dragon Lorka, dużo jest fajnych rzeczy.
No powiem wam tak, dzisiaj ze szczęściem u nas nijak.
No.
Fire Serpent.
Ej! Dobra!
Comeback?
Nie, ej, Battle Skirt, to jest Battle Skirt.
StatTrak, StatTraka dorzuci. Ale jak StatTrak to i tak jest ze 3 koła.
O.
2700, okej, no będzie na jeszcze jeden, ale...
No nie dorzuciło StatTraczka.
Ostatni, moi drodzy, chyba że coś się zwróci.
Kurde,
Oni Taijin.
Może?
Onitaiji...
Znaczy jest szansa, że się zwróci, co nie? Chyba że to jest Battle Scarred, bo nie widzę.
Chyba brzydka, no.
Obdarciuch.
Chyba brzydka.
Uuu.
Well
Dobra, no to na
Oj,
worn.
kontrakcik.
brzydota.
Ruby Cherry dla Mateuszka.
O kurde. Ale ktoś tu Howla
O.
Robi cherry?
trafił.
O, to nie my, na pewno.
I Prince'a, to też nie ja.
No. <laughs> Dzięki za info.
<laughs> Nie ma sprawy.
O Boże, kurde.
O, a ty też masz AWP-kę, stary, ty
No.
O patrz,
też masz AWP-kę.
Ty miałeś AWP
żałobka, no.
Kurde, fajnie.
taką, no.
Ale fajna ty.
Ale jaja.
Dobra, to co jeszcze mamy?
Kurde faja, ale jaja.
Kukri.
O Boże, to
A.
Kurde, fajnie.
nigdy nie leci, nigdy.
Nie, dobra, kukri nie ma co otwierać. Idziemy na hardenedy.
Dobra.
Tylko teraz wersja.
No, ale co, reverse?
No właśnie się zastanawiam, co wy myślicie?
Dawaj reversa.
Nie no, już był, nie, był już Rivers, był już, nie psuj
No
O.
mu.
dobra. No to nie psuję.
Brakuje mi 2 złotych, czekaj, trzeba muszę tu...
To 2800 tego, 2800 blasta.
Sprzedaj nerkę, to ci odda.
Blaścika, blaścika.
Ej, dawno blaścików nie otwieraliśmy, O, water!
O, bez kitu. Ej, Water Elemental, to było dobrze chyba.
Oh my god!
Ej, Water Elemental to jest budżetowy najładniejszy Glock na świecie, przysięgam.
Ja mam takiego teraz.
No to budżetowo nieźle
Reverse czy nie
Fajnie mi się strzela.
poleciałeś.
reverse?
Ale mam StatTraku Factory New śmieciu, co?
Reverse czy nie reverse?
Classic, classic. Co mówi, że ja budżetowo?
Sharing mood.
Dobra.
Ty jesteś budżetowy.
Nie jestem budżetowy, ja budżet lubię w dupę.
Iwan już ma tak, Iwan już ma tak ego że on, wiesz, widzi coś za 1200 zł i mówi, no to budżetowa opcja ogólnie, nie? Chłop idzie do piekarni i mówi, najdroższy chleb.
Nieprawda!
Gościu kładzie i mówi 7 zł. On taki tani?
Ej, w sumie nigdy chleba tak nie kupowałem, nigdy się nie zastanawiałem nad ceną chleba.
Classic, classic Iwan akurat.
<laughs>
O widzisz? Ty już cen nie patrzysz w sklepie.
Kiedy idziesz i się prujesz, że taki tani? On mówi, dobra, mogę panu za 100 sprzedać. No dobra.
<laughs>
No nareszcie da się to do mordy włożyć chociaż na sekundę.
Dajesz pełną stówę i mówisz, reszty nie trzeba.
<laughs>
Dobra, to jak zastoję, to ukuj samą piętkę,
A macie kawior przy okazji?
Żeby czymś to posmarować.
<laughs> Wow, ale węgery!
No to ty stary się nie śmiej, bo takie gówno trafiasz.
Hu, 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 fiu, fiu, fiu.
<laughs> Gościu, ty się nie śmiej, k***a, ty się nie śmiej!
No.
O.
Ty, a na laście jakbyś dupnął taką kostkę za 1500, to
No.
Fajnie by było,
Karambit,
było miłe.
no.
karambit, karambit, karambit!
Jakiegoś bajoneta. Ta. Albo nie.
Ale przynajmniej mój stan konta się zgadza na 2-1-2-1.
Bomboklat!
Także co?
Mój stary też się zgadza.
Bomboklat!
Raz się wygrywa, raz się traci. W tym przypadku straciliśmy dużo.
Raz się przegrywa. Trochę?
To co ostatnio...
Początkujący jesteś w traceniu, my to doświadczeni.
Ta.
<laughs>
No cóż, w każdym razie, jeśli chcecie, moi drodzy, to link do strony jest w opisie z kodem GILATHISS 10% więcej do dodania i 0,7 dolara na start. A póki co trzymajcie ciepło, linki do chłopaków w opisie. No i pa, pa!
Ela!
Siemanko!